Siema ostrożercy! Z tej strony domowe degustacje Anioła i zapraszam w kolejnym odcinku z serii testowania ostrości i smaku. W dzisiejszym odcinku przetestujemy, zrecenzujemy sos, a tak naprawdę dwa sosy, więc będzie to pierwsza część recenzji. Dwa sosy jednej z najsłynniejszych pizzerii w Polsce, bo można tak powiedzieć. Czemu najsłynniejszej? Bo zasłynęła ona wyzwaniem ostrości. Już wiecie, o co chodzi. Chodzi oczywiście o sosy firmowane marką pizzerii AL Forno. Pierwszym sosem, który przetestujemy i który został wyceniony przez pizzerię na 3 płomyki w 5-stopniowej skali, będzie ten oto sos Scorpion Sting. Sos firmowany marką Pizzeria AL Forno Scorpion Sting. Składniki: papryka Naga Jolokia, przecier pomidorowy, w skład którego wchodzą pomidory, sól, regulator kwasowości, kwas cytrynowy, ocet, cebula, sok pomarańczowy, cukier, olej rzepakowy, sól, cayenne, Trinidad Moruga Scorpion, papryka wędzona. Produkt może zawierać ziarna zbóż, sezamu, gorczycy, orzechów oraz selera. Na 100 gram produktu zawiera on 42 dziesiętne kwasów tłuszczowych nasyconych, 6,7 grama cukru oraz 1,5 grama soli. Scorpion Sting znajduje się już w naszej sosierce. Bardzo przyjemny w zapachu. Kojarzący mi się tak trochę z zupą pomidorową. Wyczuwalne zapachy świeżych papryk, ale nie ostrych papryk, tylko takich normalnie dostępnych w sklepie. Z taką odrobiną nutą czegoś jakby wędzonego.
Zapowiada się ciekawie. Kojarzy mi się tak troszeczkę z jakby z sosem do pizzy, z podkładem, który dodawany jest do pizzy. Konsystencja tego sosu jest bardzo rzadka. Jest on prawie idealnie kremowy. Tu znajdują się jakieś odrobiny drobinek, ale tak, jest on prawie idealnie kremowy, aczkolwiek gdy tak go rozprowadzam po tej sosierce, da się zauważyć tutaj fragmenty papryk i ziaren. No zobaczymy, jak będzie prezentował się w smaku, ponieważ w zapachu jak na razie mnie pozytywnie zaskoczył. Widzicie, jest taka dosyć wodnista pulpa. Wyczuwalna jest od razu ostrość tego sosu. Ona od razu uderza w język. Gdzieś tam na moment pojawiła się taka nuta słodyczy. W oddali, w głębi wyczuwam octowość. Fajnie teraz zaczyna spływać po gardle i je piec. Gdzieś w oddali wyczuwa się te już ostre, naturalne papryki. Muszę przyznać, że ostrość tego sosu nie jest powalająca, ale jest on już wyczuwalny, to trzeba przyznać. I naprawdę jest mega smaczny. Tak, na początku słodycz, później octowość i od razu ten sos atakuje język. <clears throat> Teraz odrobinki papryki dostają się na gardło. Co mogę powiedzieć o tym Scorpion Sting? Zarówno w zapachu, jak i smaku intrygujący. Nie jest to sos tani, jak na nawet polskie warunki, ale myślę, że jego smak, jego ostrość Zadowolą każdego, który szuka tych ostrości, ale i szuka smaku. Pieczenie jest. Zaczyna ono przechodzić w takie delikatne szczypanie, a nawet już mocniejsze szczypanie. Zaczyna się delikatnie tworzyć ślinotok, ale muszę przyznać, że bardzo pozytywnie mnie ten sos zaskoczył i na pewno dostanie u mnie etykietę, że warto mieć go w swojej kolekcji i warto go, że tak powiem, próbować i jeść. Dlatego, jeżeli chcecie spróbować czegoś smacznego, czegoś intrygującego, bo faktycznie ten smak jest taki troszeczkę inny niż dotychczasowe sosy, z którymi miałem możliwość obcowania, to ja Scorpion Sting, sosu firmowanego marką pizzerii AL Forno, ja osobiście polecam.